Dzień dobry, Ewa Tułacz. Witam wszystkich bardzo serdecznie w programie Zagadkowa Noc i już zapraszam do wspólnej zabawy. Pierwsza zagadka już wskakuje na ekran, więc mam nadzieję, że jesteście gotowi do wygrywania pieniędzy. Co my tutaj mamy? Mamy do ułożenia słowo. Z tego co widzę, musimy zacząć od środkowej litery, a następnie poruszamy się um, po okręgu i odczytujemy całe słowo. Kto pierwszy, ten lepszy. Pierwsza stówa do wygrania, więc mam nadzieję, że szybko usłyszę pierwszy telefon i kolejny dziś w programie. To co, przypominam zasady, a wy mam nadzieję już się zastanawiacie, jak zagadkę rozwiązać. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone osiemnaście lat. W trakcie programu rozegramy konkurs, konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz dzwoniąc pod nasze numery. Musisz się zgłosić we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem, a wygrywasz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi na antenie. Więcej możesz się dowiedzieć na trzysta sześćdziesiątej szóstej stronie Telegazety Telewizji Polsat. Jeżeli już ktoś wie, jakie to słowo, zapraszam do studia. Pierwsza litera to litera M. Od tej litery zaczynamy, a następnie poruszamy się po okręgu i odczytujemy słowo. Czy jest już ktoś, kto poradził sobie z tą zagadką? Być może w momencie, kiedy przypominałam zasady, bo jeżeli tak, to nie ma co czekać. Dwa sposoby, żeby trafić tutaj do studia. Już można wygrywać pieniądze, już można rozwiązywać zagadki. Z komórek wybieramy gwiazdka siedem trzy zero jeden, a z telefonów stacjonarnych siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. No, nietrudna zagadka na początek, więc myślę, że to doskonała okazja, żeby zarobić pierwsze pieniądze w programie. sto złotych czeka. Pamiętajcie, tutaj nie tylko liczy się umiejętność rozwiązywania zagadek, ale też refleks, o ile nie przede wszystkim. To co, czy ktoś już może wie, jakie to słowo? Bo im szybciej rozwiążecie tę zagadkę, tym szybciej przejdziemy dalej. I jest telefon. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Dobry wieczór, majówka.
Bardzo dobrze, mam nadzieję, że miło spędzacie majówkę. Jeszcze chyba trwa. sto złotych wędruje w pana ręce, a my biegniemy do kolejnej zagadki. Gotowi? Bo ja na pewno jestem gotowa, żeby rozdać kolejne pieniądze. Uwaga! Podobna zasada, to znaczy nie ma tu żadnej środkowej litery, więc po prostu musicie sami znaleźć tę pierwszą literę, ale jest o jedną literę mniej, więc może poradzicie sobie równie sprawnie. Kolejna stówa do wygrania. Numery telefonów do studia się nie zmieniają, wciąż te same, gwiazdka siedem trzy zero jeden albo siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. Także jeżeli tylko ktoś poradzi sobie z zagadką, niech jak najszybciej trafi tutaj do studia. Jakie to słowo?
Może już ktoś wie, no jeżeli ktoś szybki, sprytny, to może już sobie z zadaniem poradził. No to jeżeli tak, to warto wykorzystać tę swoją przewagę, bo czasami tak bywa, że czekamy, zastanawiamy się, a jak już jest ta odpowiedź gotowa, jak już ją znamy, to nie ma co się wtedy zastanawiać. Wtedy trzeba jak najszybciej trafiać do studia, bo szkoda dać się wyprzedzić. Nie pozwól, żeby ktoś inny też poradził sobie z zadaniem. Jeżeli ty już wiesz, jaka jest odpowiedź, to traf tutaj do studia, zanim konkurencja urośnie. To co dyktuje numery, może ktoś już w międzyczasie rozszyfrował to słowo. Gwiazdka siedem trzy zero jeden, ten numer wybieramy z komórek, a z telefonów stacjonarnych siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. Kolejna stówa do wygrania. Jakie słowo tym razem udało ci się ułożyć ze wszystkich tych liter? Kto już wie? No, mam nadzieję, że już sobie ktoś poradził. Jest w trakcie trafiania do studia. No, przyjemne słowo, tyle powiem. To co, kto już wie? Ja myślę, że ktoś już wie, na pewno. No tylko trzeba wybrać numer. Ja za was numeru nie wybiorę, ale z przyjemnością rozdam kolejne pieniądze osobie, która numer wybrała i podzieli się odpowiedzią. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Dobry wieczór, natura.
Bardzo dobrze, sto złotych dla pana. No dobrze, to co, biegniemy dalej. Ja myślę, że hasło na czasie. No dobrze, to co nas tutaj czeka, e, jeśli chodzi o kolejne zagadki? Ha, też słowo do ułożenia, ale już widzę e, więcej liter. To co, próbujecie? Spróbujcie. Ta sama zasada, tylko no, troszkę inny układ. Przyjrzyjcie się uważnie każdej literze i spróbujcie ułożyć słowo. sto złotych do wygrania. Kolejna stówa. Czekam już na trzeciego zwycięzcę, więc póki co tempo doskonałe. Mam nadzieję, że uda nam się to dobre tempo utrzymać dziś w programie. Należy ułożyć słowo. Wiecie już, na czym polega tego typu zagadka, bo mieliście już do czynienia z tymi słownymi zagadkami. No dobrze, to kto już przygotowany, kto być może zdążył poćwiczyć na poprzednich zagadkach, ale nie był tak szybki, to może spróbować się wykazać teraz. Więcej liter, ale jeżeli spróbujecie, na pewno sobie z zadaniem poradzicie. Tutaj jest kwestia raczej nie tego, kto sobie poradzi, tylko kto sobie poradzi jako pierwszy. Bo myślę, że prędzej czy później, gdybyście się przyglądali tej zagadce, to każdy z was to słowo odczyta. No właśnie, ale tutaj chodzi o to, żeby ta osoba, która to zrobi najszybciej, trafiła tu do studia i wygrała kolejne pieniądze. Płacimy za umiejętność rozwiązywania zagadek, ale też za dobry refleks. To co? Gwiazdka siedem trzy zero jeden albo siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. To dwa sposoby, żeby znaleźć się tutaj w studiu, ale o tym na pewno doskonale wiecie, bo do tej pory nie ma z tym problemu. Dwie zagadki już rozwiązane, czekam na trzeciego zwycięzcę, więc jeżeli jest przed telewizorem ktoś, kto już sobie z zagadką poradził, to myślę, że lada chwila powinniśmy tutaj usłyszeć zwycięzcę, kolejnego zwycięzcę.
Kto tym razem będzie najszybszy? No śmiało, nie ma co czekać. Kolejne zagadki w pełnej gotowości. I jest kolejny telefon. Dobry wieczór, jakie to słowo?
Dobry wieczór, słoneczko.
Na pewnie, że słoneczko. Bardzo dobrze. sto złotych dla pana. Super. No, takie bardzo pozytywne hasła widzę dziś w programie. Dobrze, to lecimy dalej. Gotowi? Bo ja na pewno kolejne pieniądze chciałabym rozdać. No właśnie, za jakie słowo tym razem? Spróbujcie, przyjrzyjcie się. No a jeżeli ktoś pomysł ma, to oczywiście zapraszam do studia. Czy za małe literki? Dobrze, to w takim razie poproszę o delikatne powiększenie zagadki, tylko no tak, żeby tutaj dla mnie miejsca też wystarczyło. O! O, proszę. <laughs> Ale no tutaj rośnie. A, dobrze, wysta- wystarczy, halo, ja chcę tutaj się zmieścić z tą zagadką. No mam nadzieję, że mm, przed telewizorem są osoby, które nie mają aż tak dużego problemu z dostrzeżeniem tych liter. Słuchajcie, tutaj nie mamy już liter pomocniczych. Tutaj jest po prostu dziewięć liter. Właśnie, w jakiejś tutaj przypadkowej kolejności. No właśnie, a waszym zadaniem jest ułożenie tych liter w odpowiedniej kolejności, tak, żeby powstało słowo. Spróbujcie, no to, że nie ma tych linii pomocniczych, to nie znaczy, że sobie nie poradzicie. Dziewięć liter i również trzeba ułożyć z tych liter słowo. Jedno dziewięcioliterowe słowo. Pamiętajcie, żeby wszystkie te literki, które tutaj są, zostały w tym słowie wykorzystane, bo no, czasami zdarza się tak, że próbujemy rozwiązać zagadkę. No i gdzieś tam jakoś na, na prędce jakaś litera nam umknie, jakąś dodamy od siebie, bo nam będzie pasowała. Słuchajcie, to nie o to chodzi. Tutaj chodzi o to, żeby wykorzystać dokładnie te litery, które macie tutaj na ekranie. Nie dodajemy żadnych od siebie, żadnych nie odejmujemy. Dokładnie ten zestaw jest nam potrzebny i nic więcej. sto złotych do wygrania. Kto wygra te pieniądze? No właśnie, ja już jestem ciekawa. Kto z was poradzi sobie z zadaniem i sprzątnie kolejną kasę? No nie ma linii pomocniczych, ale nie mówcie mi, że jest aż tak trudno. Dobrze, zróbmy tak. Ja dorzucę jeszcze pięćdziesiąt złotych. No, więcej niż sto pięćdziesiąt złotych za tę zagadkę nie dam. No bez przesady, słuchajcie. Nie jest aż taka trudna zagadka. Wiem, że ktoś tam przed telewizorem jest, więc jeżeli ktoś chce po prostu być bogatszy o sto pięćdziesiąt złotych, to niech teraz wybiera numer. Jeżeli nie chce, no to trudno, nie jestem w stanie nic na to poradzić. Na pewno chcę rozdać sto pięćdziesiąt złotych. Tyle proponujemy. Jeżeli ktoś jest chętny, żeby wygrać właśnie takie pieniądze za rozwiązanie tej oto zagadki, to zapraszam do studia. Dziewięcioliterowe słowo.
Kto już wie? Dziewięć liter, z wszystkich układamy słowo, a ja oddaję sto pięćdziesiąt złotych komuś, kto sobie z tym zadaniem poradzi i trafi tutaj do studia jako pierwszy, bądź jako pierwsza. No ciekawa jestem, kto podzieli się z nami tutaj kolejną odpowiedzią. Ktoś już może wie? Jakie to słowo? Dziewięcioliterowe słowo. No, nie możecie mi powiedzieć, że niewyraźnie widzicie literki, bo tutaj e, reżyser i nasz realizator robili co mogli, żeby e, wszystko było ładnie, widocznie, e, wyraźne. Czekamy na kogoś, kto już może to słowo ułożył. Czy jest ktoś taki przed telewizorem? No to śmiało. Gwiazdka siedem trzy zero jeden albo siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. Czwarta zagadka w dzisiejszym programie. Zaczęliśmy ostro, szybko. To bardzo dobrze, to bardzo dobrze. I halo, dobry wieczór. Jakie to słowo?
Dobry wieczór. Y, Kalendarz.
No pewnie, że tak. sto pięćdziesiąt złotych wędruje w pana ręce. Tym razem sto pięćdziesiąt złotych, to się zgadza. No dobrze, to co? Biegniemy dalej. No skoro radzicie sobie z zagadkami, to nie ma co się tutaj zatrzymywać. Czas w tym programie to coś cennego. No właśnie. I uwaga, jest e, troszeczkę trudniej. O co chodzi? Uwaga, odszukaj trzy polskie miasta. Uwaga, nie uciekajcie sprzed telewizorów. Zaczekajcie, moment. <laughs> Ja wiem, jest długi tekst, pomyśleliście sobie, o nie, nie wiem o co tu chodzi, ale na wszelki wypadek pasuje. Zaczekajcie, przyjrzyjcie się, spróbujcie. No ja myślę, że ktoś da radę. Tutaj mamy bardzo długi tekst. Z pozoru bezsensowny. Natomiast reżyser gdzieś tutaj wkleił, wpisał trzy nazwy polskich miast. Kto wymieni te trzy nazwy, dostanie trzysta złotych. Także na pewno warto się przyjrzeć. No sami widzicie, co tutaj się dzieje. Jest ogólny chaos, reżyser w twórczym szale gdzieś tam tymi palcami po klawiaturze uderzał. No ale raz na jakiś czas wpisywał tutaj nazwę polskiego miasta. No właśnie, i waszym zadaniem jest odnalezienie trzech takich nazw.
Wśród tych, no, wśród tego chaosu liter, no umówmy się. I uwaga, bo może ktoś pomyśli sobie tak, ha, jestem sprytny, no bo przecież wiadomo, nazwy miast, no to duże litery, będę zaczynał od wielkich liter, no to tyle roboty. Ale reżyser mówi nie, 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 nie. Tutaj wielkie litery nie mają znaczenia. Mają nas w zasadzie tak po prostu zmylić, bo pewnie jako duże litery gdzieś tam nasze spojrzenie przyciągną. No właśnie, a tutaj się może okazać, że niekoniecznie te nazwy muszą być zapisane od dużej litery. Tutaj wielkość liter w tym tekście nie ma znaczenia. No właśnie, trzy polskie miasta. Próbujecie poradzić sobie z zadaniem? Nie poddajemy się, słuchajcie, bo ja przy tego typu zagadkach najbardziej obawiam się tego, że ktoś mógłby sobie poradzić z zagadką, tylko po prostu przerazi się na dzień dobry, stwierdzi, że o, to nie dla mnie, tutaj dużo liter, jakiś taki sklejony razem tekst, to ja nie dam rady. No właśnie, jeżeli mm, te osoby, które siedzą w tym momencie przed telewizorem, a pewnie o tej porze wiele takich osób nie ma, jeżeli wszystkie osoby tak pomyślą, no właśnie, no to niepotrzebnie bym czekała na odpowiedź. Także umówmy się, że jeżeli jesteście przed telewizorem, nawet jeżeli pomyśleliście, że sobie nie poradzicie, spróbujcie, dobrze? Spróbujcie, bo warto trzysta złotych do wygrania za znalezienie, uwaga, trzech nazw polskich miast. No wiem, że zagadka wymaga chwili skupienia, może nawet dłuższej chwili, no ale pamiętajcie, że kto pierwszy, ten lepszy. Tylko czytajcie bardzo uważnie ten tekst, linijka po linijce, o ile można tutaj w ogóle mówić o czytaniu, bo no, czytać to można coś, co się jakoś składa. No nie wiem, pierwsza linia, spróbuję przeczytać. Bo przedolawebni. No właśnie, tak to się czyta. Ja nie wiem, czy tu jest jakaś nazwa miasta, chyba nie. Spróbujcie, spróbujcie, liczę na to, że ktoś z was sobie poradzi, znajdzie trzy nazwy polskich miast. Może warto po drodze, szukając odpowiedzi, zapisywać sobie nazwy, które udało ci się już znaleźć, żeby potem nie było tak, że wyleci z głowy, bo znaleźć ją z powrotem w tym tekście może być równie trudno. Także zapisujemy sobie tę odpowiedź, trafiamy do studia, kiedy mamy wszystkie trzy nazwy miast. Chodzi o polskie miasta. A już tutaj czuję, że nie jest tak łatwo jak z poprzednimi zagadkami. Niby też tutaj skupiamy się na słowach, ale już jakiś czas czekam. Nie jest tak łatwo. Dobrze, może zróbmy tak, bo zaczęliśmy dobrze i no, ja nie mogę za was wybrać numeru, nie podam wam rozwiązania, ale mogę troszeczkę spróbować was Zmobilizować, przyspieszyć całą akcję. Jak to zrobię? Jeżeli ktoś znajdzie dwa miasta, dostanie połowę tej nagrody, czyli sto pięćdziesiąt złotych. Co wy na to? No jest już jakiś wybór. Teraz decyzja należy do was. Oby to była szybka decyzja. Bo jak już będziemy wiedzieli, mieli przynajmniej dwie nazwy miast, to może już teraz wybrać numer telefonu taka osoba, trafić do studia i wygrać sto pięćdziesiąt złotych. trzysta złotych natomiast zapłacę, jeżeli usłyszę komplet, czyli trzy nazwy polskich miast. No dobrze, to co? Przyglądacie się, szukacie? A ja czekam na kolejnego zwycięzcę, którego to już piątego chyba. No, dziecię jak burza. No dobrze, to co? sto pięćdziesiąt czy trzysta złotych? Ja się tutaj nie upieram przy wszystkich nazwach. Ja po prostu chciałabym jak najszybciej usłyszeć odpowiedź, zaprezentować wam kolejne zagadki na dziś przygotowane, także to do was należy ta decyzja. Pamiętajcie, przyjrzyjcie się uważnie temu tekstowi, bo no, to nie może być tak, że tutaj zagadkę rozwiążemy na skróty, bo się nie da. Jak będziemy też zbyt się spieszyli, to może być tak, że najzwyczajniej w świecie coś przegapimy, pominiemy. Tutaj trzeba dokładnie, uważnie przeanalizować cały ten tekst, literka po literce. No dobrze, to co? Czekam na zwycięzcę. Mam nadzieję, że się przyglądacie. Dwa miasta czy trzy? No bo za jedno niestety nie płacę. Wiem, że zagadka dość groźnie wygląda, no ale słuchajcie, jakieś tutaj zasady muszą być. Oj, proszę, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dwa czy trzy miasta pan znalazł?
Trzy spróbujemy.
Poproszę.
Ustka, Płock i Lublin.
I to jest bardzo dobra odpowiedź, dobra próba. Cieszę się, że pan spróbował. Zobaczcie, zaznaczyły się te miasta, super, trzysta złotych się należy, gratuluję panu serdecznie. Zobaczcie, jak to reżyser sprytnie nam ukrył, wkomponował. Ledwo było widać te miasta. No teraz jak są zaznaczone, okej, to wiemy, wszystko jasne, łapiemy się za głowę i mówimy, ojej, rzeczywiście, no właśnie, ale to tylko dlatego, że te miasta się zaznaczyły, a, a zadanie wiem, że wcale łatwe nie było. Uuu. <laughs> No, to zarządził pan reżyser. I to cztery miasta. I więcej tego tekstu mamy. No dobrze, jest też więcej pieniędzy, widzę. osiemset złotych. No dobrze, no damy radę.
Może tam troszeczkę dłużej to zajmie, bo więcej jest tego tekstu. Pewnie i trzy razy więcej tekstu, a szukamy, przypominam, aż czterech miast. No ale spróbujcie, skoro z tego typu zagadką sobie poradziliście, no to wiecie przynajmniej, o co chodzi. Teraz jest tego więcej. Więcej do przeanalizowania i więcej do znalezienia, ale zasada jest taka jak przy tej poprzedniej zagadce. Także nie poddajemy się, nie uciekamy sprzed telewizorów, tylko próbujemy sobie poradzić z zagadką, bo do wygrania dużo pieniędzy, to jest osiemset złotych. Oczywiście tym bardziej wyrywnym osobom przypominam, że do znalezienia są cztery polskie miasta. Pamiętacie o tym, żeby nie było takiej sytuacji, że ktoś znajdzie jedną nazwę i w tej euforii wybierze numer, trafi do studia, powie: jest, mam, mam jedną nazwę, no ale ja za jedną nie zapłacę. Płacę za cztery, ale płacę osiemset złotych. To co, próbujecie? Długi tekst, ja wiem. Tutaj nawet nie biorę się za czytanie, bo mogłoby być ciężko. Literki też nie za duże, niestety. I tutaj chyba reżyser nie może za bardzo zaszaleć z powiększeniem tej zagadki, bo, bo no i tak ledwo tu się z tą zagadką na ekranie mieszczę. Także spróbujcie, spróbujcie sobie poradzić, przyjrzyjcie się, może podejdźcie bliżej do telewizora, jeżeli ktoś tam ma problem z widzeniem z daleka, to może warto się zbliżyć, bo tutaj trzeba przeanalizować ten tekst dokładnie, literka po literce. To nie jest zagadka dla tych, którzy lubią coś tam zrobić na skróty. Tu się nie da. I apeluję też do tych osób, które próbują, mierzą się z tą zagadką, żeby zapisywały sobie te odnalezione już nazwy gdzieś na kartce. Każde kolejne miasto, które znaleźliście, gdzieś tam na kartce, ołówkiem, długopisem, nieważne. Słuchajcie, bo naprawdę może się zdarzyć tak, a do znalezienia są aż cztery nazwy i to w o wiele większym tekście, że gdzieś tam zapomnicie, jakie było to pierwsze miasto, jaka to była nazwa. Szukanie go ponownie w tym gąszczu liter może nam zająć drugi raz tyle czasu, więc żeby uniknąć takiej sytuacji, kolejno odnalezione miasta zapisujemy sobie na kartce. Wiem, co mówię, nieraz zdarzały się telefony od osób, które były pewne swojego rozwiązania i nagle w trakcie wymieniania kolejnych nazw się pogubiły, okazało się, że coś tam z głowy wypadło. Słuchajcie, to się zdarza. Szczególnie wtedy, kiedy myślimy, że pamięć nas nie zawiedzie, to właśnie wtedy jakieś tam się różne dziwne rzeczy mogą wydarzyć. Także żeby mieć tę pewność, żeby się nie denerwować przede wszystkim, czy zapomnimy, czy nie, to trafiając tutaj do studia, jak będziemy mieli zapisaną odpowiedź, to przynajmniej będziemy spokojni, że nic nam tam nie umknie.
osiemset złotych za cztery, uwaga, przypominam, cztery nazwy polskich miast. Przypominam, że chodzi o polskie nazwy miast. Jeżeli ktoś znajdzie tutaj coś egzotycznego, no to przypominam, że nie zapłacę, no bo mogło się wydarzyć tak, że reżyser gdzieś tam wstukując jakkolwiek te litery, przez przypadek wstukał nazwę jakiegoś bardzo egzotycznego miasta gdzieś na świecie, ale na pewno wpisał tutaj cztery nazwy polskich, polskich miast. I właśnie polskich miast szukamy, także nie kombinujmy tutaj za bardzo. Ja wiem, czopląsu można dostać, jak się przyglądamy zagadce, w której jest tyle tych liter. Jeszcze jakby tutaj były odstępy chociaż, to może nasz umysł jakoś łatwiej by ten obrazek przetwarzał. A tak to po prostu gąszcz liter i jak tutaj znaleźć odpowiedź? No. Próbujecie? No na pewno warto spróbować, bo jeżeli się komuś uda odnaleźć tutaj cztery nazwy polskich miast, to taka osoba wygra osiemset złotych, jeżeli podzieli się z nami tą odpowiedzią. Dobrze, wiecie co? Tysiąc złotych daję. Tak patrzę na ten tekst i im dłużej patrzę, tym, tym bardziej skłaniam się ku takiej decyzji. Tysiąc złotych. No, musimy zapłacić duże pieniądze, bo myślę, że inaczej widzowie uciekną nam sprzed telewizorów. Zobaczą taką zagadkę i pomyślą, o no jasne, tyle liter, o nie. Szkoda mojego wysiłku. No właśnie to, a komu nie szkoda wysiłku i kto chce wygrać okrągły tysiąc złotych, niech spróbuje. Cztery nazwy, cztery nazwy polskich miast. Tysiąc złotych. Cztery nazwy. Cztery nazwy polskich miast. Przyglądacie się, szukacie. Pamiętajcie o zapisywaniu kolejno tych nazw, które udało wam się odnaleźć, żeby nie było problemu z wypowiedzeniem tutaj pełnej odpowiedzi.
To co, nie przeszkadzam wam, bo wiem, że trzeba się skupić na tekście, ale pamiętajcie, że ja tutaj jestem i w każdej chwili jestem gotowa, żeby usłyszeć telefon od kogoś z was, no i przede wszystkim rozdać pieniądze, bo mam do oddania tysiąc złotych. No, przy takiej kwocie to ja bym się spodziewała jak najszybciej tego telefonu. Mam nadzieję, że reżyser nie popełnił żadnego błędu i że dobrze wpisał te nazwy. No bo na przykład jeżeli są dwie albo trzy, to może dlatego właśnie nie słyszymy telefonu, bo tej czwartej może nie można znaleźć, bo jej nie ma. A reżyser mówi, jest, jest, spokojnie, sprawdziłem, także ktoś to odnajdzie. No oby, tysiąc złotych czeka. Szósta zagadka w dzisiejszym programie, także no naprawdę do tej pory zaskakujące tempo. Zrobiło się trudniej, więc trzeba się przyjrzeć, trzeba chwilę zagadce poświęcić, ale jeżeli tylko sobie ktoś poradzi, czekam na telefon. No, ciekawe, ciekawe. Ja myślę, że są już osoby, które znalazły na przykład, no nie wiem, dwie nazwy. Może ktoś dobry znalazł trzy. No gdyby był ktoś, kto znalazł cztery, to ja bym się spodziewała telefonu, więc wniosek taki, że jeszcze być może te najbardziej spostrzegawcze osoby szukają tej czwartej nazwy. No dobrze, skoro tak, to za chwilę rozdam tysiąc złotych. Nie można się poddawać. Słuchajcie, wiem, no, jeżeli oko się męczy, to na chwilkę może odwróćcie się gdzieś tam od telewizora, nie patrzcie na tę zagadkę, zamknijcie na